Cześć, witam Was serdecznie na kanale Crypto Mining, tu Piotr Gra z tej strony i zapraszam Was na nowy filmik. A dzisiaj będą takie dwie nowinki, a mianowicie Fortisoeconomica i Axelar. Zanim przejdziemy do informacji, zapraszam Was do subskrypcji naszego Twittera, zaglądania na stronę internetową, też do lajkowania, subskrybowania, komentowania filmików, bo w co piątek są losowania. Także przechodzimy tutaj. Fortisoeconomica. Już Wam wcześniej kiedyś yy, mówiłem o tym, że tu będzie airdrop. Już airdrop był jeden za Juno i następny w kwietniu za Atom. Także jeżeli ktoś jeszcze yy, nie sprawdzał sobie, to niech wejdzie na tą stronę, kliknie tu w airdrop, połączy portfel i sprawdzi, czy dostanie jedną sztukę. Co możemy zrobić z tą jedną sztuką? Obecnie ją zamienić na B F O T, który teraz już jest dodany na JunoSwapie. Jedna sztuka to jest cztery dolary dwadzieścia osiem tego B F O T-a. Zaraz wrócimy tutaj jeszcze. I trzeba go spalić F O T na B F O T. Wejść tutaj, później ten B F O T zamienić na G F O T i wrzucić w staking. Jest bardzo duży procent. Wczoraj nawet było, bo to późno wieczorem wczoraj weszło, jak zobaczyłem, było dwa tysiące coś procent. Na razie jest niedużo dostane, bo niedużo dodane, bo ten jeden, yy, jeden F O T jak się zamieni na ten B F O T, to jest tam zero zero coś tam, o widzicie, takie coś. I, ale coś mi dzisiaj naliczyło, zresztą jest dziesięć dni takiego, już dziewięć dni takiego pre-launchu. I gdzieś jeszcze Twitter otworzę właśnie, jeszcze raz Twitter. O, sobie nie przygotowałem tego. Czy mam tu tylko po kolei właśnie. Otwieraj się. Ekonomika, Fortisoeconomica. I ogólnie y, za te dziewięć dni, jak to wszystko ruszy, będzie tak wyglądać. Będzie więcej jakichś różnych z U S T, z Osmo i w ogóle. Y, różnych zamianek, różnych dodawania płynności. Bo w wallecie już widać, że jest F O T, B F O T, G F O T, który właśnie można y, tam wrzucić w ten y, staking, Atom, Juno, Osmo.
Obecnie, jeżeli, żeby zrobić tego właśnie, tak jak mówię, Bifota, można zamieniać sobie na, swapować na JunoSwap, automatycznie nam widzi Keplr Wallet i możemy się tutaj bawić, póki, yy, nie namawiam, to nie porada inwestycyjna, ale póki jest duży, yy, duży procent, yy, duży procent i zresztą yy, tutaj dużego airdropu nie dostaliśmy. Po jednej sztuce F O T i jeszcze jedna sztuka będzie za Atom, dla Atom Stakerów też tego F O T-a. I kto wie, czy czasem może z czasem nie będzie jakiś większy airdrop, jeżeli po prostu będziemy się bawić na tej stronie, coś działać. Także tak to wygląda. To już mogę sobie skasować. To później Wam wrzucę link do tego, żebyście mogli sobie sprawdzić jeszcze raz, czy airdrop się Wam należy. Dosłownie jedną sztukę taką yy, i jedną następną będzie w następnym miesiącu. Axelar Network, który mamy na ten Axelar mamy na yy, tym, no, na Keplr Wallecie. I nigdzie jeszcze jakoś ceny nie mogłem go znaleźć. I gdzieś nie, nie jest listowany jeszcze na, jest tylko dodany na CoinGecko. Ale to jest, yy, oni właśnie już uruchomili most. No co mi się tak nie otwierają te strony. Oni uruchomili most już dzisiaj z Atomem i dołączyli do transferów A B C, czyli myślę, że niebawem nawet na Osmosis już wlecą. Yy, tu jest ich strona główna. To jest satelitę ich most, gdzie właśnie już wytestowałem e, zamianę Atom i przeniosłem sobie na przeniosłem sobie na Polygona Atom i, i go widać tutaj. Po prostu musiałem znaleźć adres kontra-, smart kontraktu na Polygon Scan, yy, dodałem sobie do MetaMaska i już na QuickSwapie jeszcze nie ma jakiejś płynności na to, żeby można było zamienić na Matic czy coś, czy coś w, in, w inną kryptowalutę na, na Polygonie, ale działa. I też jak sami wiecie, takie nowe narzędzia, jak wchodzą jakieś mosty czy coś w tym stylu, jeżeli ich się używa, to prawdopodobnie, to już spekulacyjnie tak mówię, mogą być później jakieś zrzuty. Poza tym jest jeszcze tutaj Avalanche, Ethereum, Fantom, Polygon, Terra, Osmosis. Także mi się wydaje, że ten most będzie dość fajny. Opłatę zapłaciłem, powiem wam, nie Avalanche, właśnie tutaj będzie Cosmos Hub.
Polygon zero przecinek zero sześć atoma, czyli to będzie jakieś, nie wiem, e, trzy centy, trzy razy sześć, osiemnaście, z piętnaście, szesnaście centów za taką zamiankę. pięć do dziesięciu minut się czeka. Podobne opłaty są na Avalanche, yy, tak samo najdrożej wiadomo na Ethereum, bo to wychodzi dosłownie zero przecinek siedemdziesiąt dwa atoma, czy jakieś yy, dwa dolary. Nie, dwadzieścia dolarów, co ja pierniczę. dwadzieścia dolarów, także wiecie sami. Na innych sieciach yy, o wiele taniej, także można już Kosmos przenosić. Yy, na Osmosis jeszcze nie sprawdzałem, wiem, że jest dodany tutaj, ale nie sprawdzałem. Yy, I na KickSwapie można to widzieć. Może z czasem będą właśnie te płynności większe i będzie można coś tu dodać. Także dwa, dwie takie fajne rzeczy. Poza tym wróćmy sobie na mój ten. Ja sobie teraz robię tak, żeby so-, sobie dodaję newsy do siebie. Jak, jak coś widzę, właśnie ten Axelar, Cosmos Airdrop. Yy, jeżeli chodzi o Cosmos Airdrop i to X K, X K I, czyli i Keychain, yy, będzie miało zrzut dla nas, taki airdrop, jeżeli do pewnego walidatora będziemy po prostu, yy, wrzucać. Wrzucę Wam artykuł pod, pod spodem. Trzeba odpowiedniego walidatora wybrać, wtedy dostaniemy zrzut, y, airdropu. Yy, następna sprawa, L-Lord, y, z M E X, y, współpracuje z, e, z M E X Global, czyli nas, y, giełdę dodaje. Y, Gami, który Wam często dawałem właśnie pod filmikami, taki aplikacja N F T gamingowa na telefonie, y, będzie dolistowany na PancakeSwapie. Także jeszcze raz wrzucę, bo jeszcze można się załapać, y, na to, y, Gami i, i pozdobywać go, y, go te, na tej aplikacji za darmo. Fortisoeconomica to już wiecie, s-, y, to już o tym mówiłem. I P-Stake, y, właśnie, y, on będzie, o co tutaj właśnie chodziło, bo już sobie zapomniałem dokładnie. Y, tu, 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 tu. A, na A-, Anchor Protocol właśnie, oni będą właśnie jakieś płynności, także będzie pozyskiwane fundusze na, przez ten Anchor Protocol. Także takie, takie właśnie dzieją się rzeczy. Poza tym właśnie, tak jak mówię, zapraszam na, na naszą stronę, a jak nie, to zawsze te artykuły są wrzucane po prostu na cryptomining na nasz Twitter, także zapraszam do followowania nas i, i czytania informacji. Taki dzisiaj krótki filmik, także jak coś, to ktoś nie odbierał jeszcze Fortis yy, Fota, to niech sobie odbierze i może, może się tu zabawić. Kto wie, może będzie jeszcze większy airdrop w przyszłości. Także tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć!